Cześć, witam was. Jest to następny odcinek z Jar Survival, z przetrwania w słoiku i ze mną jest szefo oczywiście.
Siema.
No i tak, tak jak obiecaliśmy w, na, w poprzednim odcinku, e, patrzcie, co my tu zrobili. Down, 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 tyle surowców mamy. I wykopiemy to dzisiaj na odcinku. Jeszcze tu było szesnaście żelaza, czy siedemnaście jakaś. I tak, e, szefo postanowił, co postanowiłeś z tym dirtem zrobić?
Eee, znaczy skopiemy go chyba do tego poziomu, co? Znaczy wiesz, że ten poziom jeden.
No.
Ale czekaj, najpierw drzewa, co?
No. Um, no. I jeszcze chcę pozdrowić pewnego widza, który pod ostatnim <laughs> pod ostatnim odcinkiem napisał e, komentarz, że w tym w tym frupie tu tu jest jakiś sekretny y, pokój czy coś.
To, to co miałem powiedzieć?
Em, I tam dzisiaj pójdziemy, bo w ogóle tu nie wolno rozwalać tego szkła i tam trzeba wyleźć. Tam, tam.
O którym się dopiero dowiedzieliśmy.
No, właśnie.
<clears throat> O jest, Olaf, e, Olaf Szczepaniak. E, Olaf Szczepaniak. E,
No, także pozdrawiamy cię, Olaf, dzięki za ta informacja.
o co chodzi? Co za muzyka? O co chodzi? Aha, filmik mi się włączył, <laughs> cicho.
<clears throat> Dobra.
W tym korku w butelce głównej jest e, hidden chest. Dobra, dzięki Olaf, jakby co tego. Okej, okay, dzięki, sprawdzimy to.
No.
Czuję się dumny, <laughs> że mi w końcu ktoś odpisał. <laughs> A teraz...
<laughs>
Teraz widzisz, teraz masz nawet pozdrowienia, także wiesz.
No. Mm, ja biorę te E Q z mojej tajnej skrzynki, nie widzicie w ogóle tego tu. Mm.
A ty masz jakiś E Q tam.
No oczywiście. Myślisz, że by ci wszystko pokazał? Nie, nie, nie.
Ale nie bez...
K jest te żelazo. W ogóle jest zadanie, żeby skraftować piecyk.
A to zaraz skraftujemy. Ej, słuchaj, ale weź nie rób tak, że wkładasz do ender chesta, bo jak będzie mi coś potrzebne, to wiesz, nie? Ja...
A ja tam mamy no kilofy drewniane. Yy, znaczy żelazne. Znaczy te, no, kilofy. Nie żelazne.
Wiesz co, zrób, zrób może z, osiem piecyków, co? Ze staka zrób może.
No.
Ogólnie już myślałem nad tym zadaniem, gdzie trzeba dom zrobić. Może byśmy ten dom zrobili e, tak w połowie ze stone bricków, co?
No, szłoby zrobić, bo jest też zadanie na sześćdziesiąt cztery stone bricki.
No i to by było właśnie też fajne.
No. Ej, bo patrz, bo tu będzie i tak skopane, nie?
Dobra, najpierw zrobimy... Postaw dwa... No, postaw tutaj na razie te piecyki.
No.
I tu jeszcze trzy. E, włóż na razie tutaj do tego może... Włóż sześć żelaza, co? Do tego tej piecyka. Tutaj, o.
Mm, czternaście żelaza mamy. Czym to przepolić?
E, węglem tutaj. Daj, wrzuć tutaj. Sześć żelaza wrzuć. E, zrobimy sobie po jednym kilofie. E, ja pójdę wykopać troszkę węgla i może wiesz co, może nawet osiem byśmy staków stone bricków przepalili, co? Znaczy osiem staków kobla, bo i tak jak nie patrząc węgla mamy dużo i kobla tak samo.
No. Dokładnie.
Tak, i jaką wyspę atakujemy dzisiaj? To chyba netherową, co? Tak się wydaje. Bo najbliższa chyba, co?
No, spoko, spoko. To co jeszcze tu by powiedzieć, że um, godołech wam w odcinku Skyblocka, że ten Minecraft zawsze będzie u mnie na kanale. Ale tak ostatnio myślę, myślę, no kurde, ten Minecraft się powoli nudzi cały czas. Za każdym razem jak w niego gram, to czuję taką mniejszą chęć granio e, i nagrywanio, bo granio to już w ogóle, w ogóle nie gram w Minecrafta bez nagrywania. I tak się zastanawiam, czy to nie jest ostatnia seria i e, jak zakończy się ta seria, nie wiem, czy coś jeszcze w ogóle z Minecrafta będzie na kanale. No.
Tak, ale wiesz, nowe serie, nowe te wychodzą co chwilę, nowe wersje, także nie wiadomo jak będzie w sumie. Może się zacznie chcieć grać, bo może wiesz, będzie coś fajnego.
No. Szczerze to wątpię. Ej, czemu mi F P S-y spadają? Czekaj, coś, coś muszę tu zmienić w opcjach. Przepoliło się to tam już.
E, czekaj, zaraz sprawdzę, czekaj, czekaj. No już mam na dwa kilofy, dobra, już zrobię, czekaj, tylko wrzucę tej...
To zrób kilofy.
E, dobra, dobra, tylko powrzucam tej... Wiesz co, tego kobla do przepalania.
Nie mogę tego przełączyć, żal.
Mm, dobra, niech się przepala wszystko ładnie.
To.
Dobra, tutaj też wrzucę. Już taka kobla, okej. Aha, tutaj będą wszystkie inne surowce. To żelazo na razie nieprzepalone zostaw może, co?
Dobra. The kilof.
Tutaj kobel. E, czekaj, zrobię, zrobię tylko, chwila. E, ogólnie też chciałem coś powiedzieć. E, chwila, co chciałem powiedzieć? Kurde. O czym rozmawialiśmy chwilę wcześniej przed tym, jak mówiłeś o tej serii Minecrafta, że to jest ostatnia chyba?
I don't know. Nie wiem, serio.
Eee, o kurczę. Dobra, chodź wykopiemy te wszystkie surowce inne. Nie mniejsza z tym, może jak mi się przypomni, to wtedy bym powiedział.
No.
Bo szczerze mówiąc nie pamiętam, za chuja.
Ej, weź nie przeklinaj na moich odcinkach, serio.
A, to sorry.
No. Ja, ja nie chcę być następnym youtuberem, który tak mocno przeklina.
Ja oglądałem jak...
Pomijając serial z Left four Deada.
<laughs> Ja oglądałem jakiegoś dzieciaka tam na YouTubie, nie pamiętam jak on się tam nazywał, parę, parę, paręset tysięcy subskrypcji, drze tak papy, parkour jakieś tam nagrywał. Boże, co za dziecko, ja pierdzielę. Znaczy ja nie mogę.
<laughs> Paręset tysięcy. Ja pierdzielę, to nie jest...
No nie wiem, czterysta, trzysta tysięcy. Dzieciak taki, że masakra.
Wiesz, że to mógł być Rezi, mógł być to ten, a wiesz, że Reziego dużo osób lubi i obrażasz ich w tym momencie.
Ale nie mówię, te, on ma chyba około osiemset tysięcy, jak patrzyłem ostatnio chyba.
No to fajnie! Minecraft Blow, pozdro.
Czekaj chwilę. E, parkour.
Jezu. Ja też już go nie oglądam, bo...
Czy parkour Minecraft pisałem.
Bo nie chce mi się, stracił to, co kiedyś...
Mam jakiś tego, pierwszy lepszy biorę i zaraz sprawdzam. Kogo?
Stracił moim zdaniem ten potencjał cały, cały który kiedyś miał.
Ko.
No i unsub poszł, no niestety, no.
Ko, kogo?
U kogo?
U Blowa.
Ja nie wiem, czekaj.
Nie chce mi się po prostu oglądać. To nie, nie oglądam. Ach. W ogóle tam jest lawa, jak widzicie.
Mam tego dzieciaka, poznaję po skinie. Czekaj, e, Bremu jakiś.
Jaki? A Bremu nie, a Bremu to jest spoko koleś.
Jezu, człowieku, to jego przeklinanie mnie dobija. Nie uda mu się coś w parku.
Bremu akurat robi...
Nie uda mu się coś w parkurze, Boże, wielka tragedia. Jezu, prze przegrałem. Trzeba klnąć.
Ale... Ale...
A, Jezu, trzeba klnąć.
Ale...
Pokazać, że jestem dorosły.
E, on nie... Albo jest dorosły, nie wiem w sumie. E, ale ogólnie Bremu to robi w taki sposób, że on to umie. Po prostu on to robi. Dobrze. No, po prostu...
No tam darcie papy takie mi się nie podoba, takie coś, szczerze mówiąc.
Bo nie oglądasz go od początku. Jakbyś oglądał serię um, Floating Islands. <laughs> Najlepsza seria ever, moim zdaniem, na YouTubie całym polskim.
Nie wiem. Ja tam tego nie oglądam, mam ciekawsze zajęcia.
Ha, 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 ha.
Czekaj, to jeszcze ten węgiel skopiemy. I co, będziemy od razu atakować wyspę, co? Tą kolejną, czy tą butelkę.
E, ja by proponował jeszcze e, tego...
A już wiem, co chciałem zrobić! Znaczy powiedzieć.
Co?
Kurwa. <laughs> Znaczy, nie, zapomniałem. <laughs> Czekaj chwilę. Eee, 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 aha.
Ah.
Eee, my tutaj mieliśmy ogólnie pomysł na to, co teraz wykopaliśmy, zrobić tutaj różne farmy. Eee, tak myślałem może, że jakby ktoś chciał, to może napisał w, w komentarzach pod filmikiem, co tu zrobić.
No.
Jak nie patrzę, to co, robimy sobie narzędzia diamentowe, jak mamy tyle diaksów?
Mi tu ogólnie... W... E, nie, bo tam mogą być przecież, w tym korku.
Możliwe w sumie. Dobra, biorę. I wszystkie inne itemy tutaj, tutaj, bo tam będzie kobel.
Ja kopię kobla. Du, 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 du.
Dobra, robię tak dużo drabinek, bo jak nie patrząc, jeszcze trzeba tam wejść, no nie?
Du, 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 du. Du, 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 du.
Mam dwa i pół staka patyków, prawie. Dobra.
Dwa i pół staka patyków kupiłem na Allegro i miałem pełno.
Czekaj, ile? Jezu, jak mało. sześćdziesiąt drabinek tylko. Dobra, okej. Okay. E, tutaj wychodzimy też z tą drabinką chyba gdzie się wychodzi, co? Czy co ty robisz?
No, drabinki kładź. Idealnie w środeczek.
Ale ty źle to zrobiłeś! Nie!
Jak źle? No po, poprowadź drabinki po prostu.
Źle! Kratkę obok, żeby na tym, tym co ty tutaj zrobiłeś, żeby tej drabinkę dać na tym. Kratkę obok trzeba.
Boże, to czekaj.
O masz, już tutaj, już tutaj stawię to do góry. Ale te skrzynki...
Ja nic nie będę stawiał.
Ale tą skrzynkę, słuchaj, tą skrzynkę na dole co jest, to otwieram na, na, razem, to co jest na górze.
No. Dobra.
Żeby nie było takiego, wiesz, że wow, jedna osoba zacznie, a druga nie. Wiesz co chodzi.
No, stawiaj tu drabinki.
Dobra, czekaj. Już stawiam.
Uff.
Kurde, głodny się robię, wiesz?
Ja mam parówka.
Mam nadzieję, że u góry będzie coś do jedzenia.
Nie!
Co?
Umrzyłem.
Co użyłeś?
Umrzyłem, bo żeś mi kobla podkopał.
Czekaj chwilę, nie, nie podchodź. Brawo.
No i wy, wyłączył P V P wreszcie, bo mnie zabił chyba cztery razy.
Raz.
Cztery razy mnie zabił. Nie, no dobra, Ros, ale dwa razy żech dednął przez ciebie.
Jest, jest pomieszczenie, czekaj. Drabineczki. Drabineczki. Czekaj, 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 nie otwieraj, nie otwieraj, nie.
A pójdź mnie przodem. Dobra.
Dobra, trzy, dwa, jeden. A czekaj, są dwie.
No to ty lewo, a ja prawo.
Czekaj, <laughs> żeby właśnie nie było, czekaj, kurde, która to będzie lepsza. Czekaj, ja wyliczę. N, due, like, fake, torba, borba, usma, smake, deus, deus, kosma, teus, immorale, p, u, t, z, i, a, n. Ta moja, ta moja.
Dobra.
Trzy, dwa, osiem.
Trzy, dwa, jeden.
O. O. Wiesz, co mi się zdaje?
Co masz?
Nie wiem. Seta całego.
No, że, że, że już.
Za dużo trochę ułatwienie chyba, co? Jak na początek.
No chyba cię porąbało bało.
Nie wiem, dobra, zobaczymy. E, ogólnie zejdę tutaj na dół. Podłożę. Nie, ja w tym nie idę, sorry.
Ja też nie.
Nie chcę jak tego, dopóki wiesz, mam jeszcze tak niebezpiecznie porobione, tam ja wolę na razie zostawić to sobie.
Właśnie, flya nie mam. <laughs> Ze Skyblocka będzie przyzwyczajenie.
Dobra, mm, odłóż do skrzyneczki. Ja już... Aha, jeszcze jedna rzecz.
Zbroja jedynie odłoża, a...
Ja wszystko odłożyłem, wiesz?
No, ja se ten.
Dobra, zrobiłem trapdora, tam u góry może postawię, co? Żeby, wiesz, fajnie zamknąć.
Dobra, teraz skopujemy to.
Co? Teraz?
No.
A ja myślałem, że teraz będziemy iść, no ale dobra, okej, okej, czekaj chwilę.
Nie.
Kurde, chciałbym pożyczyć jedną deskę, a to i tak będziemy wchodzić, czekaj, czekaj. Czy te skrzyneczki też zniszczę?
Mamo, co ty chcesz? Kołdry.
Aha, i wiem, co chciałem powiedzieć. E, nie chodziło mi o to surowce, te, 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 co tam zrobić farmę. Farmę tam zrobili na sto procent. Chodziło mi o to, żeście napisali, czy domek, bo to jest zadanie, żeby zrobić domek. Żeście opisali ten domek, czy on ma być jaki, ile ma być, czy na przykład ma być dwupiętrowy ten domek, czy ma być na przykład jednopiętrowy, że wiecie, że dół i góra ten dom, czy jeszcze inaczej, w sensie, że jeszcze inaczej, że na, i na, czy na, o, pierwsze, czy ma być na osobnej platformie ten domek, osobną platformę mam zrobić na ten domek, to pierwsze.
No.
Drugie, czy ten domek ma być jednopiętrowy, czy dwu? Jednopiętrowy chodzi mi o to, że dół tylko i u góry takie jakieś tam małe poddasze, czy właśnie taki du- duży dwupiętrowy, nie?
Mhm.
Mm, ogólnie zadanie już na staka stone bricków można zaliczyć. Czekaj, dobra.
Ej, wiesz, ja by szło najpierw do jak...
O, <laughs> mamy, mamy cztery staki stone bricków. <laughs> No, już tutaj rzuciłem.
Ja? Dobra. To weź to tam zepchnij, z, z, no, z ten.
Czekaj, pomóż mi to oszukać.
I myślę, że, za, że jak się dostaniemy do kuli, to kończymy odcinek, nie?
O, zrób piecyk.
Bo już mam trzynaście minut, a nie chcę, żeby to za długie było.
No tak z dwadzieścia mówię, że będziemy robić, to?
No.
No to tam.
Dobra, to y, co? Wiesz, do jakiego by szło teraz yy, słoika?
Netherowy chyba, co? O, jest, zrób.
Ale w netherowym nic nie będzie praktycznie. Do zimowego by szło.
A nie lepiej do tego, jak mamy blisko, tak?
Okej, jest netherowy.
No obok tutaj. Tam. Na dole.
Kurde. Dobra. To idziemy do...
Kurczę, jestem głodny. Gdzie, w którym może być jedzenie, co?
Co?
Kurde, mam siedemnasty level i nie chciałbym tak zginąć z nim, wiesz? No dobra. Na stone bricki już zniszczyłem w razie czego zadanie.
Dobra.
Czyli zrobię tak, zrobię sobie... Czy sobie?
To podź, podbieremy kobla. Tak weź sobie trzy staki mniej... Albo po staku bierzemy, nie?
Ja mam stack trzydzieści osiem.
We... To weź drabinki.
Czekaj, postawię tutaj to.
Weź drabinki, nie?
Mam drabinki. Na górze tam nic nie rób, bo tam mam jeden fajny pomysł, jakbyś mógł to zostaw.
To dobrze. Mhm.
Byłbym wdzięczny ci bardzo.
Wdzięczny.
Ops, dobra, takie coś. Odejdź, jakbyś mógł.
Ops, ops.
Cycki, cycki. Dobra.
Du, du, du.
I potem myślę, żeby zrobić coś takiego jak... Czekaj. O, drabineczki. Drabineczki. Ops.
Cycki, cycki.
Obs. Okej. Eee, będzie trudno się, wiesz co, dostać na nią. Czekaj, jakby tutaj teraz to wykminić? Eee, czekaj chwilę.
Ko, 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 koblem.
Czekaj, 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 ja mam pomysł. Hop. O kurwa. O kurde.
Chła, chła. Wiele ci w serduszek wzięło.
Eee, cztery.
Nie!
O kurde, sorry, zapomniałem. Ale nie, nie da się postawić drabinki, czyli musimy zniszczyć niektóre szkła chyba, co?
Kobel się do...
Dobra, trudno. Przepraszam bardzo, chodź.
No. Niszczysz moje życie.
Dobra, i czekaj. Aha, P V P wyłączone, to się nie muszę bać. Ja zrobię na dwie szerokości, co? Może ty zrób takie, wiesz, o tutaj takie o.
Dobra.
Bo kobla mamy dużo, to wiesz. Żeby było można bezpiecznie chodzić.
Kobla mamy dużo. Ty mi kiedy zostawisz tego mm, serwa załączonego na, na noc, to jo, to jak będziemy mieli więcej tych kul, tych y, słoików, to jo pokopia pod tym, nie?
Nie, to wiesz co, to chyba razem, fajniej tak jest. Żeby ja nie zostawię kompa na noc, nie?
Jak chcesz.
Zaraz będzie u mnie problem.
No ja zapomniałem, że kompa musi na noc.
A to też prądu dużo idzie, nie?
No, na laptopa to mało idzie.
I ile masz serduszek?
Ja mam serduszek cztery.
Czekaj, kurde, wiesz co? Czekaj, czekaj, czekaj. Żeby było bardziej równo, wiesz co ja bym zrobił? Patrz. O jedno, e, poszerzaj o jedno. Znaczy wiesz, to idzie, ja to zbijam, to dawaj kratkę niżej, dawaj, wiesz co, nie?
Co? Jak kratka? Czemu?
Tutaj tak, o dawaj. O, bo, bo nierówno tam wyszliśmy, nie? Też żeby była jakaś fajna symetria. Tak nie patrząc fajnie wygląda. Co ty na to?
No. A w ogóle nie wiem, takie pytanie. Może, nie wiem, czy do was to ma jakieś znaczenie, ale jak chcecie, żebym zmienił wielkość G U I, na przykład na normalne, no to mi napiszcie, bo mi to jest bez różnicy grać praktycznie. I mogę grać na takim, na takim, a szczerze to wam powiem, że zwracam na to uwagę, jak oglądam u kogoś let's play, nie?
Nie wiem, takie głupie moje. Ale dobra.
E, tym G U I ci chodzi, to ogólnie ten cały wygląd, ten z Minecrafta, czy ja ci...
No, wielkość G U I.
E, ja gram na, już ci mówię, na large. Dobra, ile masz serduszek, mówiłeś?
Eee, cztery.
Cześć, wiesz co? Masz, zostawię ci to, w razie czego mi to zaraz oddasz, jak padnę, nie?
<gasps> Świat mi nie zbagnął.
To mi to oddasz.
Dobra.
Aha, czekaj, musimy się cofnąć na chwilę.
Czemu?
E, musimy niestety zrobić jedną głupią rzecz, e, w sensie, że z game moda musimy wziąć e, dwa łóżka, bo nas jak respi nas, to jesteśmy od razu w przepaści.
Dobra.
Jesteśmy na kratce dwunastej się pojawiamy, także to jest naprawdę uciążliwe, bo to jest naprawdę mało czasu, żeby się teleportować.
No.
Że no niestety... A może dawaj łóżka tej u góry na razie postawimy, co?
No. Tu po prostu, żeby się zrespić przy nich, nie?
Dobra, e, bed. Raz. Dwa. Tutaj postawię. O. Dobra. Game mode zero. Chodź, to się może prześpimy, co? Na początek. Ja już leżę.
Ty śpisz na ziemi.
Śpię, spieprzaj. Dlatego łóżka dałem osobno. <laughs>
<laughs>
O, o, i ładnie respi też, dobra. Nie będzie problemu. Yy, Okej. To jak masz pochodnie, to weź tutaj postaw może, co? Żeby się tutaj nam nic nie respiło.
Pom, pom, tadam!
Pao. Pao. Dobra, idę zażyć. Coś czuję, że padnę, no ale dobra. Jak padnę, to się wtedy zrespię tam w tym łóżku. Padłeś? Powstań, Powerade. E, to tak, powiedz mi, daj...
<laughs>
Dajesz mi itemy i ty skaczesz też, żeby się zabić, czy...
No.
Daj mi itemy. O kurde, ty to bogaty jesteś, widzę. Dobra, sobie uporządkuję moje itemy.
Tu, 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 du, du, tu, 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 du, tu, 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 du, du, du.
Dobra, to i na mostku ci zostałem twoje diamentowe E Q. Pochodnie twoje. I tak, ja schodzę niżej tutaj, żeby zrobić te, wiesz co. Hop.
Dobra.
Wow, trzy serca zostały. Nieźle.
Ja pierdolę.
<laughs> A mnie, a mnie powstrzymuje i mówi mi, że mam nie przeklinać. Nie. Nie, powiedz, że masz drabinki, powiedz, że masz deski. Masz to? Masz to?
To tu... Tak jakby.
Ale bez kitu.
Znaczy... Ej, pigmeny tu są.
Masz to czy nie?
Nie mam drabinek.
Co?
Nie mam drabinek.
Jaka wiocha.
<laughs> Jak ja teraz mówię...
Jak ja teraz wrócę?
Jak ja teraz wrócę.
Papa, okrutny świecie. <laughs> Czekaj, idę zrobić pochodni trochę, znaczy drabinek.
<laughs>
E, dobra, schodzę już na dół.
Ej, gąbka tu jest, na, na gąbka jest zadanie. A te gąbki trzeba zbierać, nie? Ogólnie.
Nie wiem. A czekaj, a drabinek nie mamy zadania na drabinki?
Ja, jest dwadzieścia drabinek.
To już mamy zaliczone. Gdzie jest to zadanie? Też podbiję. Albo dobra, pod koniec podsumujemy.
No, my... No.
No dobra, szybko robię drabinki. Jezu, już nie mamy tego, już nie mamy drewna.
<gasps>
A co masz mojego? Masz moje itemki inne, czy nie?
No, tak jakby.
Dobra, ja sobie też szybko tutaj machnę, wiesz co?
Ała, boli mnie coś.
Nie chcę wiedzieć co, sorry.
Nie to, co myślisz.
Ja nie myślę nic.
Nie chcę nic gadać, a mamy dwadzieścia minut odcinka.
Ja nie myślę. Dobra, to y, zrobimy tak, dwadzieścia dwie będą gdzieś tak. Bo wiesz, żeby to szybko, szybko po prostu zrobić, nie jeszcze tam wejść.
No. Znaczy...
Dobra. Ja już mam itemki zrobione, więc chwila. Dobra, idę już na górę. Kurde. Ogólnie zobaczymy, ile kto będzie miał więcej deadów pod koniec serii. Marcin prowadzi jednym. Kurde, może jakbym chciał sobie to diamentowe E Q, to może... Kurde, znowu nie trafiłem w drabinkę. Może przynajmniej nie padł, co? Ty jeszcze nie weszłeś tam, mam nadzieję. Dobrze. Dobry. Obs, obs. O kurde, tam są pigmeny.
No wow.
Pigmeny, nie wiem czemu się wydają naj, naj, takie naj, najgor-, najgorsze te potwory w Minecrafcie.
Wiesz, że jak tam spadniesz, to spadniesz?
Pigmeje. Czemu?
<laughs>
Dobra, co trzeba zrobić? Iść po więcej drabinek.
Nie, po prostu trzeba to rozwalić. I trzeba tam skoczyć z pełnym H P.
Ale...
Masz pełne H P?
Mam, ale patrz, to, to szkło trzeba to rozwalić, żeby postawić drabinkę, bo jak tu inaczej potem wyjść stąd?
No faktycznie.
Jezu, ile pigmenów!
No.
Czekaj, wiesz co? Pójdźmy może po drabinki, co? Żeby się przygotować.
Dobra.
Bo już tak bez... O, bym <laughs> spadł tam!
Ja nie mam pełnego H P. A zgaduję, że tam trzeba pełne H P mieć, żeby tam wleźć.
Mrrr. Kurde, wiesz co? Czekaj, mieliśmy gdzieś tu jabłko, pamiętasz? Nie, nie gadaj, że je zjadłeś.
Niestety.
No i Jezu, brawo! Gdybym miał jabłko, bym przeżył. To wiesz, że teraz musisz ty skakać, żebyś się zabił. Musisz się zabić, bo ty masz mniej H P, to tobie łatwiej to pójdzie.
Nie chcesz mnie uśmiercić. Nie lubisz mnie.
Nie no, bo tego nie mam. Jabłko nie wypadło niestety.
<laughs> Zleciał mi przed nosem.
Chłe, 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 chłe.
<laughs> Dobra, to pójdziesz tam, powiesz, ile mi H P zabrało, czy ci. No w sumie, żebym ja tam wszedł, a nie, bo ty w sumie pójdziesz.
Czekaj, wezmę tego kobla.
Fuh, dobra, mam dwa serduszka.
To się zabij. To daj mi, ja tam już będę budował, nie?
No dobra. Nie!
To wezmę tam.
Jestem szybszy od ciebie.
I ten... Yy, to co? Dostaniemy się tam, zrobimy te, ten i kończymy odcinek dwadzieścia cztery minuty, pozdro.
Dobra, okej. To wejdziemy tam, zobaczymy co w skrzynce, jak będzie. Daj mi moje itemy.
No ale ja tam muszę wskoczyć jakoś, nie?
Ale daj mi moje itemy, moje.
Ja pierdzielę!
<laughs> Kilof, łopata, siekiera. Dra... Aha, drabinki weź sobie. Kilof, łopata, siekiera, miecz. I wszystko.
Czekaj, bo teraz mam dwa serduszka na minusie. Czekaj, może mi się zregenerują. Ują, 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 ują.
Daj mi kobla właśnie, trochę.
Nie mam kobla właśnie troszkę.
Mojego masz.
Hapsaj kobla, dziwko.
To czekaj, to wiesz co, ty weź sobie go tam, żebyś tam mógł, wiesz co, zrobić te drabinki. Ja idę na górę, wezmę kobla.
To masz tu ci dwadzieścia pięć chyba ciepłych. Dobra, już za późno se wejść.
Wiem, spoko. Eee, to co, tam wskakuj powoli, nie? Ale wiesz co, zostaw może, wywal na górę te lepiej.
To wciąż rozwala mnie.
Wywal na górę lepiej, wiesz co, swoje itemki, ja je wezmę i potem powiesz mi, masz H P, żeby one nie spłonęły ci w lawie. Co ty na to? Marcin?
Ten, ten, żeby nie walnąć pigmena.
Spadłeś tam już?
No.
Ile H P?
Cztery serduszka mi chyba wzięło. Nie, zostało mi cztery.
To luz. Okej, ja już tam idę.
A wiesz, że Citrox kupił nowy mikrofon i ma teraz Blue Yeti?
Nie wiem. <laughs> Ogólnie i chcę powiedzieć o jednej rzeczy, która mnie strasznie zdziwiła. Skomentowałem jeden filmik Huśka.
No weź tak nie szpanuj tym, bo to nie ma czym szpanować, nie?
No ta, ale kurde, dziwne tak, nie? Nie wiem, czy to o mnie mu chodziło, czy nie.
Nie, tam. Jak ten jedna vlogerka nagrała vloga o Śląsku, że i napisał. Ta dziewczyna negatywa Marta. <laughs> I on się tym jakoś nie wchwalił, nie?
Nie wiem, dobra.
Ja nie wiem o...
Żebyś tam nie gadał, że się chwalę, to okej, nic nie mówię. Dobra, chodź na dół.
No.
Jezus Maria, jak one ryją, jak one ryje mają. Czekaj, wezmę.
Nie! Zostaw lawa!
Wiem właśnie.
Ej.
Fuck. Nie drzyjcie jak ich ryi!
I'm mister Lava Lava. <laughs> Weź coś cisz gra.
Czyli to co, e, chwilę rozkopujemy tutaj, czy nie?
Nie no, kończymy odcinek.
To może tam do nas wiesz gdzie.
Dobra.
Mrrr.
Mm, tyry, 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 tyry.
Popatrza tu. Czekaj.
Chyba sobie kupię te majtki.
<laughs> Co?
Co?
No to jest Facebooka.
Co?
No, czekaj, czekaj.
Przywitaj się z filmem.
No.
Dzień dobry filmie. Mrrr.
Dobra, to co, chodź, to zbijemy jeszcze te zadania chyba może, co? Szybko.
Mhm.
Co?
No.
<laughs>
Jezu, Kaśka, naprawdę. Pod koniec filmiku, pod koniec filmiku musiałaś bić.
Tak. Tak.
Dobra, czekaj, to co zrobiliśmy? Czekaj, ee, ko-, e, generatora nie, zrób więcej słoików, nie, zrób farma melonów, nie, dyń, nie, trzciny, nie, zboża też nie, zrób dużego mora. Zrób łóżko. Łóżko ogólnie zgraliśmy, ale jeszcze nie będziemy go zbijać, dopiero jak zrobimy łóżka osobne, to wtedy. A usmaż dziesięć ryb, dziesięć wełny, endermana.
Ty śpisz na ziemi.
Kurde, rób te, bo wiesz co, co my tam robiliśmy?
Co? dwadzieścia drabinek my mieli, nie?
Zrób małe jezioro, tak, tylko gdzie to jest?
Z tego co pamiętam, to pod koniec, Kaś.
Kurde, tak patrzę. dziesięć dźwigni zrób, zrób dwadzieścia furtek, dwadzieścia płotków, płotki i furtki zostawimy, co? Ale może dźwignię byśmy zrobili.
No to rób dźwignię.
Będziesz mógł się bawić wajchą.
To zbij zadanie może, co? Będziemy wajchować.
A.
Tak.
Kasia, zapraszamy cię na odcinek.
Cześć, dobra, chodź Marcin. O! Cześć, masz, dwie są postawione, osiem tam wyrzuciłem, masz, weź sobie.
Zabiłeś?
Dobra, o!
Ej, ja nie mogę, bo mi coś jest ten. Patrz, w przeciwieństwie do ciebie to mi nie upadło.
Um.
<laughs> O Jezu, jak to wygląda. Ej, weź, stań, stań przede mną i zobacz, jak to <laughs> wygląda.
Nie, dzięki.
No co, tak się żegnamy?
O.
No, no Kasia wbiła na odcinek i już dźwignia.
<laughs> Nie, dobra, czekaj, ja wezmę moją tam dalej trochę, żeby tutaj nie było dziwne.
Nie, dobra, dobra, kończymy odcinek!
O, dobra, ale stań tak!
Kończymy odcinek!
<laughs> Jak pięknie.
O, ja się muszę ciebie o, o coś zaraz zapytać. Nie będę mówiła tego na odcinku, ale muszę się...
Jest, nie.
Dobra, Kasiu, podpiszę ci się na tych majteczkach.
To wygląda. Ej, no, stań tak jak ja.
Oczywiście, tylko na to czekam.
O, czekaj, przed odcinkiem? <laughs> Na odcinku.
No serio, <laughs> ogarnij.
<laughs> O, nie rób wiochy.
Chciałbyś mi zbić, co?
Nie!
<laughs>
Kończymy odcinek.
No to kończ.
Ja z góry przepraszam za niego.
Dobra. To był następny odcinek z Jar Survival. Była ze mną Migotka, która wbiła pod koniec filmu.
Cześć.
Jest.
I był szefo.
Z wajchą.
<laughs> Czekaj chwilę, <laughs> bo jeszcze pomyślałem o jednej rzeczy, czekaj, czekaj.
<laughs> Może sobie wajchać.
E, wiesz co jeszcze zrobię?
Nie, nie dawaj mu tego zrobić, to będzie coś głupiego.
My se po odcinku musimy pogadać.
Nie bój się, patrz. dziesięć naciskowych kamiennych płytek jeszcze, bo tak sobie zobaczyłem na F pięć, że jeszcze mamy e, kamiennych płyt naciskowych. Tak. Zrób dziesięć trapdorów, mamy dwa zrobione jak na razie. Dobra, czekaj, to zrobię takie coś, patrz. Dwa mamy, o, tak wiesz, postawiłem tabliczkę, że dwa mamy niby zrobione już, nie?
Dobra. Yy, to cześć, trzymajcie się.
Zbiję to się.
Na razie.
Na razie.
A.
Chciałem coś jeszcze zrobić, ale okej.